Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania Order of Ecclesia. I tak jak obiecywałem, zachodzimy wreszcie do jedynego niepowtarzalnego zamku Drakuli. Wow. Wraz z parszywymi czerwonymi szkieletami i gargulcami, które czekają na nas na każdym możliwym kroku. Ja robię wszystko, żebym tylko ich nie trafił. Ah, kocham ten sport. Eee, tak. O Boże, nie! Eee. Dobra. O, nie ma glifów, szkoda. Naprawdę lubię glify upuszczają te kocice. To, że bardzo rzadko jest możliwość go otrzymania tak naprawdę. Ale, no cóż, jak się nie ma, to się lubi. No do diabła. Głupie pchlarze. Zastanawiam się, czy mówienie o nich pchlarze jest jak najbardziej na miejscu, czy też nie. Hej. No patrzcie, to nie było zamierzone, to było jak najśmieszniejsze w tym wszystkim. Hej. Dobra, co my tu mamy? E, więcej serduszek. Jej. Dobra, i to. Eee... Tu nic nie ma? Dobra, tu nic nie ma. To nie wstawaj za szybko, dziękuję. Że nie wstaj za szybko. A, dobra, teraz... W którą to ja stronę musiałem iść? O, już nie pamiętam aż tak, aż tak dobrze. A tych kociczek to już w ogóle nie widać, ale pominę to chyba. Tu jest skrzynka! Tak jak ta chciała zrobić mnie ciula, jak zwykle. No bo kto widział chować skrzynki w takim miejscu, no. A propos. O, właśnie, zapomniałem o dropsach. Najzwyczajniej w świecie zapomniałem o dropsach. Gdzie są dropsy, drops, drops, drops? Ale drops i white drops. Wiem, że powiedziałem w odwrotnej. Au! Kolejności. A, bez już sobie kultura nie poszła. A, o super. Właśnie o tym marzyłem. Au. Dobra. Gule są złe. Bić się z nimi nie będę. Au. To boli. Naprawdę. A nie, szkoda.
Uwielbiam to robić, naprawdę. O, przejście do kolejnej części zamku. Księgarnia jej zakrwawione tomiszcza. Tak, jest tutaj tyle książek, że... Au. Że zaraz ginę. O samej ilości książek, która jest tu zgromadzona. Nie wnikajcie. To diabła. Wow. Hmm. Wow, wow, wow. Tak to my się bawić nie będziemy. Tu nic nie ma? Okej, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma? Dobra. O, jestem wyczulony na wszelkiego rodzaju poukrywane rzeczy. O, do diabła. Jeszcze trucizna! Wiedziałem, że to było zbyt piękne. Aha. Cześć. O cholera, nie trafiłem cię? Ani razu. Dobra. Au. Moje H P nie lubi tego. Jak już mówiłem, moje H P tego naprawdę nie lubi. Dobra. Może wreszcie zacząć ich porządnie unikać. To. To nie miało sensu. Najmniejszego. Jej, wreszcie leczenie, które mi się przyda. Ba. O. Jest mi smutno z tego powodu, że wciąż nie chcą mi dodać, oddać swojego glifu. E... No, chodź tu! Ty głupia. Ile H P? Dobra. No do diabła! Weź to traf. A, bo to w głowę trzeba trafiać. To ma sens. O, o! Nie wiem, czy pamiętacie tych przeciwników. Jeżeli nie, to chyba właśnie sobie o nich przypomnicie. Au. Dobra, teraz. Eee, jak już mówiłem, w tym momencie gry, w którym się teraz znajdujemy, nie są oni już aż tacy super wymagający i silni, ale wtedy, kiedy pierwszy raz go widziałem, to... Cóż. Dobra. E, zaabsorbuję? Nie, nie zaabsorbuję. Cześć, kociczko. Au. Mała. Głupia. Wredna ziro. E, te, te, teleport? Tak, teleport. Dobra.
餌の時間よ。
Nie chce mi się, wiesz? Aczkolwiek skrzynki z chęcią zbiorę. A skoro już się przede mną ułożyłaś, to czas na bossa! Nie, nie pytajcie, jaki to ma logiczny związek. Eee, teraz... Ee, chwilę. Eee, do diabła. Właśnie. Kink. Nie dam rady, prawda? Nie, nie dałbym rady. No, tam była możliwość. Teraz... Ee, czy gdzieś? E, tam była. Dałbym radę znowu. Nie! Ach. Z góry mówię, atakowanie go nie ma sensu. Najmniejszego. Już tak! Uff. Te lasery naprawdę bolą. Ups. To nie było bezpieczne. To zdecydowanie nie było bezpieczne. Ech. Ech. Cholera, nie mam okazji. Po prostu... Au! Zanim ktoś zapyta, on ma praktycznie dziesięć tysięcy H P. O, do diabła, już byłem blisko. Więc atakowanie go w tej chwili nie ma żadnego sensu. W sumie... Au! Zapomniałem o tym jednym laserze z tamtej strony. Eee. Dobra. Co teraz? Nie, tak tego nie zrobimy. Haha, tu mnie nie trafi. W sumie on tu naprawdę mnie nie trafi, dawaj mi ten glif. A, dziękuję. I to jest jedna sensowna metoda, żeby go uśmiercić tak przy okazji. Chyba że jakimś cudem naprawdę jesteście na tyle przepakowani i możecie go zabić, zanim ucieknie do ściany i się wyleczy setką potionów. Wtedy nie ma sprawy, róbcie to po swojemu, ale ja aż na tyle dużej mocy w tej chwili nie mam. O cholera. Dlatego zdecydowałem się po prostu zaabsorbować glif, z którego on korzystał. Którym to glifem zresztą jest Paries, który pozwala nam przechodzić przez takowe ściany, jak tylko go uaktywnimy. Jak również możemy wtedy chodzić po ścianach, jak się uprzemy. <clears throat> Tylko że zawsze musimy wejść po tej stronie, gdzie jest zielonkawe światło. <clears throat> I otrzymujemy również Mario Confedere, jeszcze potężniejszy glif rapieru. Ech, jeszcze raz, czemu miałbym z nią nie korzystać? Ech.
Dobrze. O, o! Pewnie dlatego! Au. To nawet nie ma miejsca, żeby przed nim uciekać. O, o, o! Zjeżdżaj. I jakaś tam różnica w obrażeniach jednak jest. Eee, dobra. Teraz tu. E, dobra. Ostrożnie. Tak, ostrożność przede wszystkim. Aż sprawdzę coś. Nie, obrażeń. Wielkiej różnicy w obrażeniach nie widzę w ten sposób. Nic tu nie ma? Nie, nic tu nie ma. Nie chcę mi się z wami męczyć, ani użerać, ani nic ten deseń. A, Boże, Boże, w którą stronę miałem iść? Przypuśćmy, że w tą. Aczkolwiek, mówię, w tej chwili aż tak bardzo nie pamiętam. Tam jest przejście ukryte. A glif, który tutaj otrzymujemy, to refektor, który pozwala nam regenerować H P-ki. Jest to naprawdę przydatny glif, jeżeli nie goni nas czas, mamy sporo czasu i możemy sobie po prostu stać i nic nie robić. Wtedy jest to naprawdę dobry glif. Ale to jest chyba jedyna sytuacja, kiedy mogę to powiedzieć. Względnie do takiego chodzenia jak ja teraz, również mógłby się nadawać, tylko że mi się nie chce. Co chwila zmieniać glifów. Wow, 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 mnie tu nie ma. Ech. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że mam samonaprowadzające glify. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. W sumie tak sobie zdałem sprawę, że to jest dobra okazja, żeby pokazać, jak działa glif Globusa, który uzyskaliśmy od... Boże, już zapomniałem jego imienia, od barlowe. Globus. Otóż wypuszcza on dosyć spore ilości kul energetycznych, które później będą się odbijać od wszelkiego rodzaju ścian i próbować trafić się przeciwników. Znaczy, namie- namierzać to one nie namierzają akurat, ale i tak się przydają w momencie, kiedy nie mamy bezpośredniego dojścia do przeciwnika, albo nie chcemy mieć bezpośredniego dojścia do przeciwnika. Tu nic nie ma? Tu nic nie ma. Dobra.
O szlak by was tutaj, aj ta, a, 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 fiu, na, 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 na. No diabła. No spójrzcie. Wow! No, od razu lepiej. Widzicie, jeden mały glifa tak potrafi życie ułatwić. Au. Trochę mi się spadło, ale cicho. Czy tu jest bezpiecznie? O, ej, glif. Eee, Dextrokustos, który atakuje prawą głową e, Cerbera, strażnika e, piekieł. E, jest to jeden z trzech glifów e, tego typu, który możemy tutaj znaleźć. E, będziemy potrzebowali ich prędzej czy później wszystkich trzech. Au. Ty chyba sobie ze mnie kpisz. Ale o tym jeszcze w swoim czasie, jak dojdziemy do odpowiedniego miejsca. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, nie wiem o co wam chodzić, kogo w ogóle gonicie. Do diabła! Dobra, czy mówienie do diabła w zamku Drakuli jest odpowiednią rzeczą? Za daleko to by się raczej nie wynieśli w sumie. Au! Zostawcie mnie! Dziękuję. Teraz nie pamiętam dokładnie, co było w tą stronę, zaraz się przekonamy. A poza tym, że biały fomor. Au. O, do diabła! Zostaw mnie. Zostaw mnie, ja tylko chcę przejść. Ech. Taka to już robota z nimi, no. I tak, yy, kule energii z globusa odbijają się naprawdę stosunkowo losowo. Zanim ktokolwiek coś zasługuje. O, teleport. Teleportem nie pogardzę! Z jednego prostego powodu. Kulturalnie się wrócę i zapiszę. Nie cofa to żadnego naszego postępu, który już zdążyliśmy dokonać, dlatego nie widzę powodu, do takiego miałbym tego nie robić. A, skoro już tu jesteśmy.
また頼むぜ。
Dobra, chcę od nas zdjęcie Yetiego. Na ciebie jeszcze chyba nie mam kaszmiru. To by się... A nie, mam już. Dzięki.
Trzy złote. A, to ja mu wcześniej srebrnych jeszcze nie doniosłem? Wydawało mi się, że nosiłem. No dobra. A, dobra. Kto tu mieszka? Starsza pani Daniela? A. Aha. Chcę, żebyśmy narysowali jej widok z latarni. Hmm. Nie powinno to być trudne. To najpierw zniszczę im całą y, wioskę. Czemu by nie? On od nas chciał krzyk Banshee chyba. A nie. Najpierw, najpierw chciał nas y, włosie konia. A? O super, mam, mam dla niej znaleźć kota. Już pędzę. A, już pędzę. Naprawdę. Hmm, kruki. Chcę, żebym je zabił. Trzydzie... Ile? Czuję się jak w dowolnym M O. Zabij trzydzieści kruków, help derp. Tak w ogóle. Ha? Globus jest glifem cienia. Nie wiedziałem. Cóż, more you know, I guess.
いらっしゃい。いや、何か買っていくかい？
A dobra, zobaczmy. Tak, jeżeli chodzi o obronę, to ta srebrna zbroja będzie zdecydowanie lepszym pomysłem. Zresztą nie ona jedyna z tego co widzę. Eee, Co ja chciałem? A tak, Silver Plate. Sprawdzę coś. Nie, ona tylko zwiększa... Okej. A, wydaje mi się, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Zagrajmy w Castlevania Order of Ecclesia. W następnym odcinku podwiedzamy dalej zamek Draculi. Do tego czasu trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!